Dyskusyjny Klub Książki powstanie w Puławach. To nowa propozycja dla miłośników literatury od Biblioteki Miejskiej w Puławach. Instytucja ogłasza powołanie do życia Dyskusyjnego Klubu Książki. Tego rodzaju inicjatywy od lat z powodzeniem działają przy różnego rodzaju instytucjach kultury w całej Polsce. Dyskusyjne kluby książki skupiają osoby lubiące czytać i rozmawiać o literaturze. To dobre miejsce do dzielenia się własnymi przemyśleniami na temat przeczytanej lektury, ale także do poznawania nowych, interesujących pozycji literackich czy nawiązywania nowych znajomości z innymi molami książkowymi. Zgodnie z założeniami do dyskusyjnego klubu książki mogą należeć osoby dorosłe. Spotkania mają odbywać się raz w miesiącu, tak by uczestnicy mieli czas na przeczytanie nowych książek. Osoby, które zdecydują się na udział w spotkaniach, nie będą musiały opłacać żadnych składek. Co więcej, to sami uczestnicy spotkań będą decydować o ich tematyce i doborze lektur.
Serdecznie zapraszamy na pierwsze organizacyjne spotkanie Dyskusyjnego Klubu Książki wszystkich naszych czytelników, którzy uwielbiają nowości, uwielbiają też książki klasyczne różnego gatunku. Będziemy dyskutować na ich temat, będziemy wymieniać opinie, poglądy, będziemy też je zachwalać, tak mam nadzieję. Pierwsze spotkanie odbędzie się 31 stycznia o godzinie 17 w sali klubowej w Mediatece. To, jaką książkę będziemy czytać, dyskutować lub jakiej tematyki, jaki to będzie gatunek, będziemy ustalać wspólnie na spotkaniach.
Spotkanie organizacyjne Dyskusyjnego Klubu Książki odbędzie się w piątek, 31 stycznia o 17 w Mediatece.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?